Cześć, z tej strony Ewa z serwisu sprawna maszyna kropka p l. W dzisiejszym filmie pokażę, w jaki sposób haftować na ręcznikach. A filmik stworzyłam po to, abyście dobrze przygotowali cały proces haftowania na ręcznikach, gdyż zdarzają nam się zgłoszenia serwisowe, gdzie użytkownik sądzi, że ma problem z maszyną, natomiast problem stricte z haftem wynika z niezastosowania odpowiednich na przykład materiałów takich jak stabilizatory, hydrofolie. Także w tym filmie pokrótce omówię cały proces haftowania na ręcznikach bądź materiałach takich, które mają czy pętelki, właśnie tak jak frotę, ale to samo będzie dotyczyło haftu na, na przykład na polarze czy materiałach z włosiem. Będę haftować na hafciarce Janome Memory Craft pięćset E. Haft przygotuję w programie Janome Artistic Digitizer. Materiały wykorzystane w tym filmie znajdziecie w opisie pod filmem z linkami do produktów. Są to rzeczy, z których korzystałam. Jeżeli chcemy, aby haft wyglądał dobrze na ręczniku, to trzeba przygotować odpowiednio w programie ten haft, czyli wskazać, że chcemy haftować na ręczniku. Po pierwsze musimy wiedzieć, że taki sam haft, czyli na przykład ten tygrysek, on będzie miał inną ilość wkłuć, inne podszycie, inną gęstość, w zależności od tego, na jakim materiale chcemy haftować. Teraz kliknę materiały i tutaj wybieram materiał normalny, lekki. Tam będą znajdować się ręczniki, znaczy materiał typu ręcznik czy typu frotę. Akurat jest on nazwany no, z angielskiego. Ja zmienię jeszcze tylko kolor tego tła. Klikamy w wypełnienie i zobaczcie, tutaj mamy podhaft brzegowy, a więc tylko linia zostanie odszyta na krawędzi. Następnie będzie wykonane wypełnienie. Tu kompensacja zero przecinek trzy. No dobra, to sobie zobaczmy teraz, jak będzie wychodził haft, czyli mamy podhaft, mamy wypełnienie i tutaj krawędzie. Ja w tej chwili wyeksportuję ten plik do pendrive'a i będę odhaftowywać. Tak wygląda w zbliżeniu ręcznik, na którym będę haftować. Czy widzimy, że te pętle są dosyć duże i dlatego niezbędne jest z góry zastosowanie hydrofolii, aby ta linia haftu po prostu była ładna, równa. Ja będę używać do tego stabilizatora rozpuszczalnego. Rozpuszcza on się w wodzie. To jest taka folia. Ją trzeba dobrze trzymać zamkniętą, żeby wilgoć z powietrza nie wpływała na jej właściwości. Zazwyczaj na ręcznikach wystarczy Taki standardowy stabilizator, ja używam bawełnianego, ale jeżeli potrzebujecie czegoś mocniejszego, to na przykład warto miejsce haftu podkleić stabilizatorem z klejem. Też wskażę link w opisie i wtedy podklejam tylko miejsce haftu z jakimś zapasem. Nie, nie korzystam z niego jakby na całej powierzchni. Jego używam też przy hafcie na dzianinach. Jeżeli byście mieli coś bardzo delikatnego, czyli jakiś bardzo cieniutki ręcznik, a chcieli wykonać nim dosyć gęsty haft, to wtedy proponuję te stabilizatory takie typu strong. Zobaczcie, tutaj pokazuję, jaka jest różnica w grubości. No, ta jakość haftu będzie po prostu zupełnie inna przy użyciu tego stabilizatora. One są dostępne w standardowych kolorach, czyli biały i czarny. Tutaj na zdjęciu widzicie czarny ten super strong i standardowy w kolorze białym. Jeżeli nie możecie sobie pozwolić na na przykład potem zwilżenie danej pracy, tak, żeby rozpuścić hydrofolię, to są takie stabilizatory, które są rozpuszczalne pod wpływem temperatury i to właśnie jest jeden z takich stabilizatorów, czyli wycina się to, co można, a pozostałości usuwamy gorącym żelazkiem. Tutaj mam już ręcznik upięty w tamborek. To jest jedna z metod, bo ręcznik również można przykleić i nie musi on być wpięty w tamborek. W tym filmie akurat ten ręcznik nie jest bardzo gruby, a więc swobodnie można było te wszystkie warstwy z sukcesem upiąć. Patrzcie, że mam zaznaczone na ręczniku miejsce, gdzie chcę wykonać haft. I tutaj widzimy, że te cztery centymetry od dołu muszę przenieść i to wykonam na ekranie hafciarki. Tutaj wystarczy przesunąć element w miejsce, które zaznaczyłam na tamborku. Tutaj maszyna haftuje, ona ma dosyć mocne oświetlenie, także ja je teraz w przerwie wyłączę i już będziemy haftować bez oświetlenia maszyny. Maszyna po wykonaniu haftu jednym kolorem nici zatrzymuje się, daje komunikat, aby zmienić nitkę. To czynię. Zwróćcie uwagę, że u mnie każda nitka jest założona w siateczce osłaniającej, dzięki czemu ta nitka się nie plącze, nie spada pod szpulkę, nie zrywa. Generalnie to jest drobiazg, a jest to potrzebne dla płynności haftu. No i tak wygląda haft po skończeniu. Tutaj nitkę trzeba odciąć. Oczywiście to, czy odcinamy, czy maszyna ma się zatrzymać i odciąć nitkę, ustalamy w programie.
Tutaj przy mniejszych odległościach ja chciałam, żeby maszyna się nie zatrzymywała, czyli haftowała dalej, dzięki czemu sam haft powstaje trochę szybciej. Tutaj jeszcze mamy hydrofolię. Hydrofolia została usunięta. Pisak zmazałam przez popryskanie wodą. Tu można też gorącą parą z żelazka i to fajnie znika. I zobaczcie, że nie ma przesunięcia. Tutaj też ta krawędź jest zaplanowana trochę szersza, w związku z czym jakby nie dość, że sam haft ma fajną kompensację, odpowiednie podszycie, dobre stabilizatory zostały użyte, tak, i hydrofolia, to jeszcze ta krawędź jest po prostu przemyślana i ten tygrysek tą krawędź ma trochę szerszą, dzięki czemu tutaj jakby zabezpieczyłam cały proces, aby haft na pewno wyszedł ładny. Dzięki za uwagę. Jeżeli macie jakieś pytania, czy chcecie podzielić się swoim doświadczeniem, piszcie w komentarzu.